Ludzie mają już dosyć wałkowania sprawy Smoleńska. Antoniego Macierewicza uważają za wariata, zresztą sam takie hipotezy rozważam. Z drugiej jednak strony uważano za wariatów różnych ludzi. Adolfa Hitlera uważano za wariata i mylono się. Hamlet grał wariata, ale jego ojczym mówił, że w tym szaleństwie jest być może metoda. Więc sprawdźmy, czy być może nie ma metody w tym szaleństwie Antoniego Macierewicza. Kiedy doszło do katastrofy nad Smoleńskiem, ja przez kilka dni czy tygodni nawet rozważałem rozmaite hipotezy. No przede wszystkim odrzuciłem hipotezę, że zrobili to Rosjanie. To jest kompletny nonsens. Z wielu powodów. Z powodów tego, że no po pierwsze nie mieliby powodu, żeby to robić. Notowania świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego przed wyborami wynosiły około osiemnaście procent wtedy. Natomiast gdyby w tej katastrofie zginęli obaj bracia Kaczyńscy, to też było możliwe, no to wtedy pan Zbigniew Ziobro, młody, dynamiczny mściciel, spokojnie te wybory by wygrał i na pewno nie o to chodziło ruskim szachistom, a to są ludzie, którzy planują. Planują na długie lata. Po drugie, nie robiliby tego na swojej ziemi w żadnym przypadku. A po trzecie, no to jest rzecz niewyobrażalna, dlatego że nawet za Stalina się zdarzało, że jakiś agent N K W D czy, czy K G B uciekał za granicę, zdradzał tajemnicy, dostawał za to miliony dolarów. Więc gdyby coś takiego ktoś zdradził, no to przecież byłoby to niewyobrażalne zupełnie w dzisiejszych czasach, bo to zrywanie stosunków, Rosja by wyszła poza obraz. Nie, to w ogóle się po prostu w głowie nie mieści i, i tę hipotezę trzeba odrzucić od razu. No, argumenty zwolenników hipotezy, są kolejne, że to mgła, bo kto nie wierzył, że to mgła, to był od razu odsądzany, że jest złym Polakiem. Potem okazało się, że jednak, to jednak nie mgła, tylko hel. I kto powiedział, że to nie hel, to, był, to już nie był dobrym Polakiem, potem, że nie hel, tylko że wielki magnes, nie magnes to bomba próżniowa, nie bomba próżniowa, to agenci na lotnisku strzelali do ocalałych, nie strzelali ocalałych, to, to, to jeszcze tam gdzie, gdzieś ci, ci, ci ludzie żyją, żyją, trzy osoby porwane. W ogóle hipotezy kompletnie kosmiczne, kosmiczne i nie można traktować tego, tego poważnie, poważnie nawet, nawet przez moment. No ale traktujmy to przez moment, przez moment poważnie, prawda? Tam hipoteza, że nitrogliceryna była i trotyl, to prawda. Ja natychmiast po ogłoszeniu, że była nitrogliceryna, zwłaszcza w oparciach foteli, powiedziałem, że pochodziła z pastylek na serce, które ja również nosiłem. Normalny człowiek po sześćdziesiątce nosi, <laughs> nosi przy sobie tabletki nitrogliceryny. Yy, zwłaszcza jak są na oparciach foteli, no a trotyl na lotnisku wojskowym też nie jest yy, niczym nadzwyczajnym. Byłoby nawet dziwne, gdyby super czuła aparatura nie wykryła w okolicy lotniska śladów trotylu. Także to nawet ciekawe, że zwolennicy tej, tej hipotezy tego trotylu i nitrogliceryny już nawet nie podnoszą, tylko mają jakieś inne pomysły.
No potem ci różni eksperci, którzy tam robią sobie swoje nazwisko, no już rekord pobił pan profesor Rońda, Jacek Rońda, który, który najpierw skłamał najbezczelniej w świecie, że ma jakieś dowody z Rosji, prawda, których nie ujawni, a potem się przyznał spokojnie w telewizji Trump, że, że nic takiego nie było, że to sobie wymyślił <laughs> z brudnego palca. Otóż te wszystko możemy wsadzić między bajki. Zostawmy te hipotezy między sobą. Otóż dobrze. Przyjmijmy jednak przez chwilę, że to nie była katastrofa. Ja powtarzam jeszcze raz, dziewięćdziesiąt dziewięć procent albo więcej, że to była katastrofa. Ale przyjmijmy, że to jednak nie była katastrofa. No to w takim razie co? No, w takim razie trzeba przyjąć zasadę is fecit qui prodest. To jest podstawa kryminologii. Ten uczynił komu przyniosło to korzyść. Komu to korzyść przyniosło? No, przede wszystkim PiSowi. PiS, który był wiodącą partią, nagle zyskał twardy elektorat dwadzieścia procent, który wierzy we wszystko, trzydzieści procent w ogóle takich około. No więc te dwadzieścia procent, które będzie wierzyło w Kaczyńskiego do końca świata, bo tak nienawidzi Rosji, że gotowy jest uwierzyć w wszystko, byle co zrobiła Rosja. To jest jedna grupa, która zyskała. Przez moment nie podejrzewam oczywiście Jarosława Kaczyńskiego, przez moment, ale ktoś z jego akolitów mógł wpaść na świetny pomysł, że poświęcając Lecha, który w dodatku był takim trochę miękkim, takim bardziej lewicowym, w odróżnieniu od Jarosława, no to w gruncie rzeczy zrobi dobrze partii. Partia pójdzie w górę, może wygra wybory, no, Jarosław Kaczyński zostanie prezydentem, będzie lepszy prezydent niż, niż Lech Kaczyński. Także, także coś takiego oczywiście jest możliwe. Co jest ciekawe, że prokuratura tej hipotezy nie rozważa. To jest bardzo interesujące. Powinna ją rozważyć w pierwszej kolejności. Bo is fecit qui prodest. Ale jest druga grupa, która też na tym zyskała. Są to ludzie z byłej W S I. Otóż proszę pamiętać, że bracia Kaczyńscy obiecali, znaczy Lech Kaczyński obiecał dwudziestego stycznia ujawnienie aneksu do raportu w sprawie W S I, zawierającego nazwiska naprawdę wybitnych agentów w świecie mediów, w świecie polityki i tak dalej. Nigdy tego nie zrobił. O, ja z góry powiedziałem na swoim blogu, że on tego nie zrobi, bo znacznie wygodniej mu będzie szantażować tych ludzi, prawda? Oni będą przychodzili do niego i prosili, proszę pana, my będziemy pracowali dla pana, tylko niech pan nie ujawnia tego. No i to jest oczywiście normalne działanie polityka, ja to rozumiem, prawda? Ale proszę zrozumieć, motyw, że szantażowany zabije szantażystę, jest niesłychanie popularny w powieściach kryminalnych i w życiu też. Dlatego też prokuratura powinna rozważyć ten, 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 ten obowiązek i tego nie robi. I to jest zdumiewające, że prokuratura tego nie robi i to jest podejrzane, proszę państwa. W obydwu tych hipotezach istotną rolę odgrywa Antoni Macierewicz, ten rzekomy szaleniec.
Bo on, wrzeszcząc głośno, że to zrobili Rosjanie, nie tylko zbija kapitał dla PiSu, ale odciąga wtedy uwagę od prawdziwych sprawców, nie wiem czy tych pierwszych, czy tych drugich, prawda, ale od tych prawdziwych sprawców odciąga uwagę. Świadomie czy nieświadomie. A zwolennicy hipotezy, że wszystkim rządzi układ, powinni pamiętać, że jeżeli rządzi ten układ, to przecież ten układ pozwolił bez słowa sprzeciwu, żeby Antoni Macierewicz został ministrem spraw wewnętrznych. Ciekawe, nieprawdaż? Ale co jeszcze ciekawsze, Antoni Macierewicz nie wykonał uchwały lustracyjnej. Proszę pamiętać, że uchwała lustracyjna wzywała do ministra spraw wewnętrznych do ujawnienia agentów U B i S B, którzy tam pełnili funkcję. Natomiast Antoni Macierewicz ujawnił tylko tych agentów U B i S B, którzy już nie pracowali dla U O P-u, którzy już dawno zostali, niektórzy trzydzieści lat wcześniej, zostali y, zwolnieni z funkcji agentów jako nieużytecznych, prawda? Natomiast, natomiast to jest, tym samym nie ujawnił tych najcenniejszych agentów. Ujawnił około jednej siódmej agentów, tych zupełnie nieważnych. W tym momencie należy zadać sobie pytanie, dla kogo tak naprawdę pracował i pracuje Antoni Macierewicz. Mamy prawo taką hipotezę rozważać. Skoro możemy rozważać inne hipotezy, dlaczego nie możemy rozważać tej? I wreszcie, proszę Państwa, sprawa ostatnia. Jak słusznie zauważył pan profesor Andrzej Nowak, Rosjanom zależy na tym, żeby sąsiedzi byli skłóceni, również Polacy. Najlepiej się rządzi, jeżeli Polacy są skłóceni, prawda? Jak na przykład przed rozbiorami yy, była skłócona, prawda, familia króla Poniatowskiego, prawda, z, z późniejszą Targowicą, no to było na, na rękę Rosji. Więc tutaj też mamy podobną sytuację i na rękę Rosjanom jest, że Polska podzieliła się na dwa mniej więcej równe obozy i państwo, państwo podzielone jest słabe. W związku z czym, w związku z czym w interesie Rosji to jest i ile razy zamiera dyskusja w sprawie Smoleńska, no to ktoś w Rosji, to nie musi robić Kreml, wystarczy jakiś pułkownik, nawet kapitan F S B, prawda, który nie lubi Polaków, podrzuca, podrzuca jakieś nowe dokumenty, nowe, prawda, świadectwa, które powodują, że w Polsce znowuż się zaczyna, zaczyna dyskusja i znowuż Polska jest podzielona. I pamiętajmy, że kto maniacko ten temat porusza, ten tak naprawdę gra na rękę Rosji. A teraz popatrzmy na inny kraj. Popatrzmy na Chiny. Historia Chin jest niesłychanie ciekawa. Chiny przeszły no, potworne, potworne koleje losu. Naprawdę. Historia niesłychanie ciężko ten kraj doświadczyła.
Od Chin zaczęła się wojna światowa, bo, bo nam, nas się tam wbija w dumę, że zaczęła się od nas, nieprawda. Japonia napadła na Chiny na półtorej roku przed wrześniem trzydziestym dziewiątym. Także wojna trwała w Chinach najdłużej. Była to okrutna okupacja japońska. Do dziś nienawidzą Japończyków. Potem było bardzo kosztowne wyzwolenie. Potem była wojna domowa komunistów z, z Kuomintangiem. Nawiasem mówiąc, Kuomintang też kiedyś był członkiem Międzynarodówki Komunistycznej, o czym mało kto wie. Była, była wojna domowa, bardzo krwawa i okrutna, a potem była chyba najgorsza ze wszystkiego wielka proletariacka rewolucja kulturalna, gdzie mordowano ludzi, tępiono, niszczono nawet zabytki kultury. No krótko mówiąc, krótko mówiąc, było strasznie. I tutaj Pan Bóg jakoś Chińczykom, Chińczykom wynagrodził te wszystkie lata, lata yy, ciężkich doświadczeń. Otóż zaszło coś niesłychanego. Otóż yy, w Kambodży Pol-Pot tam już budował komunizm, taki prawdziwy komunizm, bo tak na ogół socjaliści jak dojdą do władzy, to oni rezygnują z tego socjalizmu to dość szybko, bo się nie daje żyć w socjalizmie. Prawda? Piłsudski był socjalistą, nie minął rok, a już zaczął z socjalistami drzeć koty, prawda? Hitler Rema zamordował, S A rozwiązał, Stalin bolszewików przecież wymordował. Mitterrand, jak zdobył władzę we Francji, już po roku odwrócił relsy, bo, bo zadłużył Francję w ciągu jednego roku na pięćdziesiąt cztery miliardy dolarów. No więc socjaliści na ogół rezygnują z socjalizmu, bo widzą, że materia jest oporna i się nie daje tego robić. Natomiast Pol-Pot był uparty. Zresztą on dostał licencjat w Sorbonie za napisanie programu, jak wprowadzić socjalizm w Kambodży, gdzie opisał, że trzeba ludzi wymordować i dostał za to licencjat na Sorbonie, tak, jak najbardziej. Otóż Pol-Pot, Pol-Pot zaczął mordować ludzi masowo. No i oczywiście opisując na cały świat, jak, to, jak są postępy w budowie komunizmu. I proszę zobaczyć, w tym czasie umarł Mao Tse-tung, twórca Wielkiej Proletariackiej Rewolucji Kulturalnej. No i powstała po nim tak zwana banda Tworga z panią Chiang Qing, czyli wdową po Mao. I mieli kontynuować Wielką Proletariacką Rewolucję na wzór Kambodży. I tutaj, proszę Państwa, oni oczywiście wierzyli w te kłamstwa Pol Pota, ale chiński wywiad wojskowy wiedział, co się dzieje w Kambodży. I wojskowi, dowiedziawszy się, co się dzieje w Kambodży, bandę Tworga wsadzili tym prędzej do kryminału, gdzie pani Chiang Qing popełniła dzielnie samobójstwo, i do władzy usadzili pana Tenga, Xiaoping, Teng, Xiaoping Teng. Pan Teng był takim zwolennikiem zasady, że nieważne, czy jest kot biały, czy czarny, czy czerwony, byle łapał myszy, prawda? I czyli krótko mówiąc, prowadził, prowadził coś na kształt wolnego rynku, nie całkowicie wolny, ale prawie całkowicie wolny.
Jak studenci protestowali, chcieli socjalizmu na wzór zachodnioeuropejski, na przykład Tiananmen, to posłano czołgi, czołgi i bractwo rozpędzono i Chiny nie poszły drogą komunizmu, nie poszły drogą socjaldemokracji, tylko poszły drogą prawie dzikiego kapitalizmu. Efekt, proszę Państwa, jest taki, że przy tej zdychającej Europie, czy umierającej w Stanach Zjednoczonych, Chiny mają dzisiaj tak. Lotniskowce, mają broń jądrową, mają rakiety międzykontynentalne, mają program kosmiczny i kosmonautów już mieli w przestrzeni i za osiem lat Chińczyk stanie na Marsie, może nawet szybciej niż prywatni, niż prywatni Amerykanie. Mają, proszę Państwa, mają, proszę Państwa, koleje jeżdżące czterysta kilometrów na godzinę, mają, proszę Państwa, autostrady, nawiasem mówiąc, w Polsce za pieniądze unijne nie udało się wbudować szos, szos na euro. Znaczy do Warszawy się udało rozpaczliwym wysiłkiem <laughs> w ostatniej chwili wybudować tam. Tam do, do Lwowa do tej pory nie doprowadzono, mimo że już rok po, po euro minął, a jeszcze tam brakuje dwudziestu czy trzydziestu kilometrów, prawda, autostrady. No nie dało się, no nie dało się, koniec. Chińczycy budują rocznie jedenaście tysięcy osiemset kilometrów autostrad. No i pytają się, czy widzieli tego Lenina, on mówi, tak. A jak, a jak to było? No, siedzieli sobie z Frankiem Gąsienicą przy watrze w Kosodrzewince, no i tam jakiś ceper idzie z góry. No to idzie se ceper, a Franek mówi, a czy to nie ten Lenin? Eee, mówię, nie ten Lenin. A Lenin? Eee, mówię, nie. No to my chycnęli za smrycek i czekamy. No i on ceper idzie, patrzymy, Lenin. No i co się zrobili? No jak ze co? No worek na łeb i na komisariat. Otóż jak w Chinach ktoś próbuje tam yy, propagować socjaldemokrację na wzór zachodni, no to worek na łeb i na komisariat, bo Chińczycy doskonale wiedzą, czym się, czym się, czym się kończy. Aha, zapomniałem powiedzieć, Chiny mają w tej chwili jeszcze sześćdziesiąt bilionów, bilionów dolarów nadwyżki. Gdyby, gdyby Chiny poszły drogą propagowaną przez Unię, czyli socjaldemokracji, to by miały sporo pożyczek z Unii, nie miałyby autostrad, nie miałyby kolei, nie miałyby lotniskowców, nie miałyby broni jądrowej, nie miałyby, nie miałyby, nie, nie miałyby te, tego wszystkiego, ani programu kosmicznego i miałyby sześćset bilionów, bilionów długu, bo Państwo chyba wiecie, ile kosztuje dawanie zasiłków socjalnych miliardowi ludzi, prawda? No. Yy, więc, yy, więc, więc powtarzam, w Chinach pracuje zasada, zasada właśnie europejska, nie unijna, tylko europejska. Kto nie pracuje, niech nie je. W wyniku czego wszyscy mają pracę, nikt nie chodzi głodny. Prosta, prosta zasada, prawda? No i tam zarabiają tam w tej chwili, no w tej chwili inżynier to zarabia tysiąc pięćset dolarów na, na, na wybrzeżu, ale normalnie zarabia Chińczyk pięćset na wybrzeżu, a w interiorze dwieście, czy nawet mniej, ale jak miska ryżu kosztuje pięć centów czy dziesięć centów, no to krzywdy wielkiej nie mają, prawda?
Także, także, proszę Państwa, są dumni ze swojego kraju, absolutnie, i, i widzą, że jest im lepiej, zdecydowanie, z roku na rok jest im coraz lepiej, no i ich państwo też rośnie w siłę, więc czego jeszcze chcieć? Także, proszę Państwa, to jest, to jest sytuacja Europy jest tragiczna. Do tego stopnia tragiczna, że ja się tak czasami zastanawiam, czy okupacja muzułmańska nie byłaby lepsza, lepsza od okupacji przez Unię Europejską.